No.
Siema, z tej strony Ostry, trener Akademii Piłkarskiej Macieja Murawskiego. Chłopcy, mam dla Was challenge. Chodzi o to, żeby podczas żonglerki odbić piłkę od stopy, która znajduje się na ziemi, a nie w powietrzu. Wygląda mniej więcej to tak.
Hop. I mamy jedno powtórzenie za sobą. Powtarzamy ich jak najwięcej. Mam nadzieję, że mnie pobijecie. Pamiętajcie, aby podczas ćwiczenia odchylić ciało do tyłu, żeby piłka, kiedy będzie spadać nam na stopę, nie odbiła się od kolana, nie odbiła się od biodra. Wychylamy się do tyłu, żeby piłka mogła spokojnie spaść na stopę. To tyle. Ćwiczcie, trenujcie. Widzimy się na boiskach. Cześć!
Para la muñeca. Latino gang, gang, gang. J Balvin, man. Medellín, come on. Colombia. Let go, let go. Come on.
Cześć chłopaki, z racji tego, że mamy dużo czasu, chciałbym wrzucić wam wyzwanie. Diamentowe pompki, w których trzymam ręce w ten sposób. Jak przed chwilą widzieliście, udało mi się zrobić ich 40. Teraz wasza kolej i mam nadzieję, że wielu z was pobije mój rekord.